Który czasem się nazywa biznesy na wschodzie. On jest w zarządzie tej firmy. Chcą nam zafundować czarną ospę. I na koniec.
Chcemy zdrowia! Nie zdrowasiek! Chcemy zdrowia! Nie zdrowasiek! Chcemy zdrowia! Nie zdrowasiek! Chcemy zdrowia! Nie zdrowasiek!
Słuchajcie, żadna władza polityczna nie może nam odebrać prawa do edukacji, prawa o to, by dbać o własne zdrowie i bezpieczeństwo. Edukacja seksualna nie jest deprawacją. Deprawacją jest pozbawienie młodych ludzi informacji i wiedzy na temat ich ciała, emocji, miłości, seksualności. Edukacja seksualna jest siłą. Edukacja seksualna jest bezpieczeństwem. Bez niej jesteśmy całkowicie bezbronni wobec przemocy seksualnej. Jesteśmy całkowicie bezbronni wobec propagandy, która ciągle, nagminnie próbuje nam wmówić, żebyśmy czuli dyskomfort, żebyśmy czuli winę w sobie za to, kim jesteśmy, kogo i jak kochamy. Rząd, który walczy z wymyślonym widmem edukacji seksualnej, tak naprawdę prowadzi wojnę z niewinnymi i przerażonymi dzieciakami. Od 2 lat odwalam razem z grupą wspaniałych edukatorów robotę, która tak naprawdę powinna być odpowiedzialnością państwa. Powiem wam jedno. Ja się nie poddam. Ja się nie boję. I ten temat już nawet wykracza poza tematem edukacji seksualnej. Mówimy w tej chwili o prawach człowieka. I żadna ustawa nam tego nie może odebrać i my na to nie pozwolimy. Dziękuję.
Hańba! Cześć, ja się nazywam Bożena Przyłuska i ledwie wyszłam z traumy po wyborach, bo byłam waszą kandydatką w wyborach w Warszawie. Nie wyszło! Ale dzięki temu mogę być z wami na ulicach przez najbliższe 4 lata. No i tak sobie któregoś dnia, wczoraj czy przedwczoraj wstałam i zaczęłam się zastanawiać, czy ja żyję w jakimś ciemnogrodzie. Co to w ogóle ma być? Czy ja śnię? Czy my żyjemy w ciemnogrodzie?
A moje przekonania są takie, że naszym dzieciom należy się ochrona i należy się rzetelna informacja. I moje przekonania są też takie, że tylko w ten sposób jesteśmy w stanie je obronić. I to jest zupełnie naturalne, ponieważ autorzy tej ustawy podpierają się zapewnieniami, że oni chcą chronić nasze dzieci. I to jest bardzo naturalna sprawa. Ja to poczucie podzielam. Tylko że ta ustawa tego nie robi. Ta ustawa jest napisana tak źle, że aż trudno w to uwierzyć, że ktoś to zrobił niechcący, żeby była taka zła. I wydaje mi się, nie wiem, może się mylę, ale wygląda ona tak, jakby została napisana po prostu pod dyktando lobby pedofilskiego. Ponieważ sposób, w jaki została napisana, stwarza klimat, w którym nasze dzieci nie będą edukowane, nie będą uczone, co to znaczy zły dotyk, nie będą uczone, co to znaczy powiedzieć nie, nie będą uczone, jak można w sposób odpowiedzialny, w sposób z pełnym poszanowaniem drugiego człowieka, w tym a również swojego ciała, rozpoczynać życie seksualne wtedy, kiedy mają na to ochotę i wtedy, kiedy są gotowe powiedzieć tak.